Siemanko widzowie. Obejrzymy sobie coś dzisiaj? Mhm. Jadą kotki.
Związek może być A. Najlepszą rzeczą, jakiej kiedykolwiek doświadczycie, taką relacją, która wyleczy was ze wszystkich waszych kompleksów i sprawi, że pierwszy raz odkąd Błaszczykowski spudłował karnego będziecie w życiu tak prawdziwie szczęśliwi. Albo B. Będzie to dla was najbardziej bolesne doświadczenie, które kompletnie zniszczy waszą psychikę, poczucie własnej wartości i wiarę w ludzi, a na dodatek pozostawi traumę na długi, długi czas. Albo C, czyli czymś pomiędzy tymi dwoma skrajnościami. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że będzie to zależeć tylko i wyłącznie od was, a raczej od was i od tego, z kim będziecie się spotykać. W dzisiejszych czasach w erze TikToka, social mediów, gdzie wszystkie pary wydają się mieć wręcz idealne, nieskazitelne relacje, w których wszystko się układa, niektóre, szczególnie młode osoby mogą pomyśleć sobie, że tak właśnie wygląda taki przeciętny związek. Same
Jak możesz... Nie, nie, muszę to cofnąć.
szczególnie młode osoby mogą pomyśleć sobie, że tak
Muszę to cofnąć. Jak możesz w opisie idealnego związku dać zdjęcie Roberta i Ani? Przecież to jest i... kompletne przeciwieństwo idealnego związku. Ania gada jakieś mega dziwne rzeczy w wywiadach, że yy, no, że Robert to miał talent, a, a ona wszystko <laughs> ona wszystko ciężką pracą osiągnęła. No kurwa. Gdyby nie miała nazwisko Lewandowska, to nikt by nie wiedział, kto to jest. Jaką ciężką pracą?
właśnie wygląda taki przeciętny związek. Same piękne i radosne
Już nawet nie wspomnę o, o epizodzie tanecznym, bo to też już było grube przegięcie, nie? Nie możesz być...
momenty, magiczne noce i zero kłótni. I chociaż życzę tego każdemu z całego serca, to prawda jest taka, że nie zawsze jest tak kolorowo.
Szkoda gadać.
I normalny związek to taka sinusoida tych dobrych i gorszych momentów. Gorszych momentów, które można z pewnością ograniczyć, wiążąc się z odpowiednią osobą, a nie z psychopatą albo z psychopatką, która sprawi, że zamiast spłacać kredyt za mieszkanie, będziecie go spłacać u psychologa. I o tym właśnie będziemy rozmawiać w tym filmie, o typach osób w związkach, ale też w fazie kręcenia i ogólnie o romantycznych relacjach. A pomoże nam w tym specjalista od związków, <clears throat> szczególnie tych z alternatywkami, czyli Kwerstin.
Siema, witam wszystkich widzów kanału Toresa.
Siema.
Siema.
Zapraszam was jeszcze do wbijania na Discorda do naszego community, a my przejdźmy już do filmu. I na początek chciałbym pogadać o osobach, które nie wyleczyły się jeszcze z poprzednich relacji. Wiecie, tacy ludzie ciągle żyją swoim poprzednim związkiem, ciągle gadają o swoich byłych i właściwie nie wiadomo, czy nie weszły w relacje z wami tylko po to, żeby zrobić na złość swojemu ex. I to ciągłe wspominanie i nawiązywanie do swoich byłych partnerów może przybrać dwie formy. Albo negatywną, czyli ciągłą krytykę i narzekanie na ex, co jest tak troszeczkę głupie, bo jednak wiadomo, że
Szczerze, jedno i drugie jest tragiczne, bo y, to znaczy, że cały czas myślisz właśnie o tej osobie, nie z którą jesteś. To jest, y, to jest totalnie tragiczne. Wydaje mi się, że To jest jeszcze gorsze niż mówienie tych pozytywnych cech yy, swojego byłego. Bo jak gadasz cały czas te negatywne cechy, to ja na przykład bym to tak odebrał, że jeśli miałbym dziewczynę i ona, yy, może inaczej, hipotetycznie, <laughs> hipotetycznie, w momencie, kiedy miałbym dziewczynę i ona cały czas rozmawiałaby o tym, jaki jej był, był beznadziejny, co robił źle i cały czas by go hejtowała, no to trochę przytłaczałoby mnie to, bo miałbym świadomość, że jak się rozstaniemy, to tak samo będzie ze mną. Moim zdaniem to, to nie jest dobry punkt zaczepienia, że tak powiem. Także ja bym uciekał. <laughs>
z jakiegoś powodu z tą osobą byliście i chyba niemożliwe, że miała same złe cechy. Może to jednak z tobą był jakiś problem.
No, no właśnie.
Albo, co jest chyba jeszcze gorsze, może to być pozytywny stosunek. Zbyt pozytywny. I pomijam już fakt, że jest to o tyle dziwne, bo skoro było tak wspaniale, to czemu zerwaliście? Ale ta obsesja na punkcie swoich byłych jest o tyle niepokojąca, że istnieje coś takiego jak teoria pierwszej miłości. A przynajmniej w teorii. Ale jak dla mnie, coś w tym może być. I polega to na tym, że rzekomo niektórzy ludzie, szczególnie mężczyźni, nigdy do końca nie potrafią zapomnieć i pogodzić się z utratą swojej pierwszej prawdziwej miłości. I przez całe życie nawet podświadomie szukają osoby, która będzie jak najbardziej podobna do tej, w której się kiedyś zakochali. Tylko należy tu pamiętać, że jest duża różnica między pierwszą miłością, a pierwszą miłością. I tu właśnie chodzi o to drugie, o tą pierwszą dziewczynę w naszym życiu, którą tak naprawdę pokochaliśmy. I po internecie krąży sporo tego typu wyznań. Mam już czterdzieści lat, mam żonę i dwójkę dzieci, a jednak dalej nie mogę zapomnieć mojej pierwszej miłości. Dziewczyny, w której zakochałem się ponad dwadzieścia lat temu. Ciągle pamiętam jej oczy, jej uśmiech, jej głos i patrząc na żonę wyobrażam sobie, że to właśnie ona. I tak już wygląda moje życie, nie pamiętam nawet od kiedy. No właśnie, i tak to już u niektórych wygląda.
Przerażające.
Niektórzy mężczyźni nazywają nawet córki imieniem swojej pierwszej miłości, co jest już naprawdę creepy. Oczywiście trzeba pamiętać, że ta teoria nie zawsze się sprawdza i nie jest to naukowo potwierdzone czy coś. No ale jednak sporo osób mówi, że przechodzi przez coś takiego i nie daje im to spokoju. Chętnie poczytam, co wy o tym sądzicie, więc dajcie znać w komentarzach. Okej, następnie mamy osoby przesadnie kontrolujące i wręcz obsesyjnie zazdrosne. To taki typ partnera, który będzie śledził wasz snapscore, czy nie daliście przypadkiem followa jakiejś nowej osobie, wyda też swoje ostatnie, ciężko zarobione dwadzieścia złotych na Snapchata Plus, żeby śledzić wasz każdy krok. A tylko spróbujcie im nie odpisać przez pięć minut. Gwarantuję wam, że będziecie za to przepraszać przez następny tydzień. Ale to wszystko jest jeszcze do zniesienia. Gorzej jak takie osoby grożą, że coś sobie zrobią, jak je zostawicie. Albo, bo znałem taką sytuację, udają ciążę, żebyście tylko ich nie zostawili. Ale to są już jakieś zaburzenia, bo nikt normalny tak nie robi. Nikt normalny nie będzie wybierał wam waszych znajomych, z kim macie się zadawać, jak macie się ubierać, a nawet w jakie gry wolno wam grać. I co do takiego przesadnego kontrolowania, rozumiem, że będąc w związku znamy na przykład swoje hasła do telefonów, mamy nawzajem swoją lokalizację i takie rzeczy. No to jest jak najbardziej normalne. Ale jeśli moja dziewczyna mówiłaby mi, z kim mam się przyjaźnić, co mam jeść, jak się ubierać, to sorry, ale czułbym się jak w jakiejś klatce. Nie potrzebuję nikogo trzymać na smyczy, ani być na tej smyczy. Jak z kimś się spotykam, to ufam tej osobie, ale wystarczy, że raz mnie oszuka, to elo, tam są drzwi. Wiecie jak to jest. Rozbity talerz można skleić, ale rysy zostaną na zawsze. Uważam, że można wybaczyć, ale ja nie zaufałbym na nowo takiej osobie.
Teraz pora na chorobę dwudziestego pierwszego wieku, czyli situationship. Jest to typ relacji, w której nie jesteście jeszcze ze sobą w związku, ale jesteście na pewno kimś więcej niż przyjaciółmi. Moim zdaniem o situationshipie możemy mówić, jak kręcicie już ze sobą trzeci miesiąc i nadal nie jesteście parą, bo nie wiem, boicie się wchodzić ze sobą w związek. Druga osoba daje wam mieszane sygnały i macie mętlik w głowie, czy macie u niej w ogóle jakieś szanse, więc
Nie, wydaje mi się, że jak jest situationship, to jest w ogóle jakieś totalne gówno, nie wiem, kto to wymyślił, y, ale jeśli jesteś właśnie w situationshipie, trwa to drugi, trzeci miesiąc, to to jest pora, żeby sobie odpuścić po prostu. Tak mi się wydaje, że, że jeśli powiedzmy poczyniłeś te pierwsze kroki y, i nie poszła za tym żadna reakcja, to to jest moment, żeby sobie odpuścić, bo to widocznie y, nie prowadzi donikąd.
czekacie, żeby ta druga strona zrobiła pierwszy krok. I w sumie możecie tak czekać całe życie, bo pytanie o związek i tak nigdy nie padnie. Co jest o tyle dziwne, że z pozoru zachowujecie się jak prawdziwy związek, w sensie spędzacie ze sobą mnóstwo czasu, chodzicie na randki, całujecie się i tak dalej. Ale pomimo tego wszystkiego tak naprawdę jesteście dla siebie randomowymi osobami. W takiej relacji w teorii nie ma zobowiązań i konsekwencji. Wszystko dzieje się na takim spontanie. Tylko że to nigdy nie jest takie proste i raczej zawsze wychodzi z tego jakiś syf, bo jedna osoba w takiej relacji w miarę trwania takiego situationshipa będzie coraz bardziej raniona, aż w końcu zmieni się to w typowy friendzone, czyli taką relację, gdzie spędzacie ze sobą czas, ale gdy jedna strona będzie oczekiwała czegoś więcej, to ta druga strona będzie uważać ją tylko za przyjaciela. I nigdy w życiu nie pomyślałaby o związku. Tylko w tym przypadku jej to po prostu powie, zamiast grać na czas, bawić się w jakieś podchody i tak dalej. Cóż, jest to na pewno bolesne uczucie, jeden z kanon eventów naszej generacji. I chyba nie ma na to jakiegoś lekarstwa. Czas leczy rany i trzeba to po prostu przełknąć i tyle.
Okej, przejdźmy dalej do bardzo popularnego typu osób, czyli fuckboya, playboya. Niektórzy pewnie powiedzieliby do typowego piłkarzyka. Niestety nie wiem, jak się mówi na żeński odpowiednik takiej osoby, w każdym razie chyba wszyscy wiemy, czym charakteryzuje się taki typ człowieka. Typowy podrywacz, ego na niewspółmiernie wysokim poziomie do rozmiaru stopy.
W końcu mogę to powiedzieć głośno, nie boję się. Każda będzie moja. Wszystkie mi będą chciały dać Instagrama.
Trudno im też przyjąć odmowę i pogodzić się z faktem, że jakaś dziewczyna nie jest nimi zainteresowana. I może właśnie dlatego mają tyle przyjaciółek. I co do tego, co do posiadania przyjaciół i przyjaciółek płci przeciwnej będąc w związku. Bo zauważyłem, że jest to bardzo burzliwy temat u większości par, a zupełnie nie rozumiem dlaczego. Bo ja osobiście nie wyobrażam sobie, żeby moja dziewczyna miała jakichś męskich przyjaciół, z którymi tak o sobie wychodzi do restauracji, do sklepów i tak dalej. Sam jestem chłopakiem i dobrze wiem, jakie zamiary mają tacy koledzy. I chociaż z pozoru może tak wyglądać, że oni przecież chcą się tylko zaprzyjaźnić, to ta przyjaźń ma później prowadzić do związku, uwierzcie mi.
Nie, wydaje mi się, że jest wyjątek od tej sytuacji i tym wyjątkiem jest, jeśli jesteś, w, z- jakby wchodzisz w związek z kimś innym i ten ktoś już miał przyjaciela bądź przyjaciółkę, nie? Wiesz, o co chodzi? Że ty jesteś tym nowym, bo wiadomo, że jak jesteś w związku i no na przykład twoja dziewczyna sobie poszukuje przyjaciela i znajdzie jakiegoś przyjaciela, no to tak, to wtedy to jest to, o czym mówisz, ale y, w momencie, kiedy już na przykład twoja dziewczyna przyjaźniła się z jakimś gościem i wy weszliście w związek, a oni się już przyjaźnią trzy lata na przykład, e, no to ty jesteś ten nowy, nie? Na koniec dnia.
Oczywiście nie mówię tu też, żeby od razu zrywać wszystkie kontakty, ale jeśli twój chłopak albo dziewczyna udaje, że nie widzi, że kręcą się wokół nich osoby, które ewidentnie, ale to ewidentnie liczą na coś więcej i kontynuują takie przyjaźnie, to znaczy tylko tyle, że podoba im się ta atencja i nie chcą z niej rezygnować. I tak właśnie bardzo często jest w przypadku naszych fuckboyów, fuckgirli. Oni chcą zjeść ciastko i mieć ciastko, najlepiej kilka ciastek, a jeszcze lepiej, żeby druga osoba się o tym nie dowiedziała. <laughs> Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. A według mnie,
Nie, chyba wydaje mi się, że przy fuckboyu chodzi o to, żeby właśnie wszyscy o tym wiedzieli, że jest tych ciasteczek dużo. Że to jest ważne, żeby właśnie to było, żeby wszyscy wiedzieli, że ciasteczek jest naprawdę sporo.
będąc w związku, z automatu powinniście być też swoimi przyjaciółmi, tak żebyście nie musieli szukać zastępstwa na to miejsce u płci przeciwnej. Dobra, lećmy dalej. Następny typ nie do końca wiem, jak nazwać. Jest to trochę taka toksyczna, trochę narcystyczna
Nie, ja bym powiedział, że dobrze jest mieć, jak jesteś w związku, to mimo wszystko dobrze jest mieć yy, możliwość spojrzenia innej kobiety na to. Wiesz, co chodzi? Bo mm, w związku to mogą zagrać emocje, nie? Jak jest taka osoba trzecia właśnie, yy, ale płci twojego partnera, no to, to wtedy, wiesz, inaczej można na to spojrzeć. Także wydaje mi się, że to na pewno jest ciekawa perspektywa i nie, nie można tak kompletnie odrzucić tej opcji, że o, jesteśmy przyjaciółmi w związku i żaden inny przyjaciel już mi nigdy w życiu nie będzie potrzebny. No nie, nie jest to prawdą moim zdaniem.
osoba, która generalnie nie za bardzo się stara w związku. Przez pierwszy miesiąc, dwa, wszystko jest jeszcze super, wszystko się wam układa, ale potem z czasem taka osoba zaczyna pokazywać swoją prawdziwą twarz. Wymyśla tylko kolejne i kolejne powody, żeby się z wami nie spotkać, a jak rozmawiacie, to nigdy nie ma tego my, zawsze jest tylko ja, ja i ja. Wiecie, chodzi mi o coś takiego.
Jeżeli druga osoba się w ogóle nie stara, jeżeli to my ciągniemy całą relację do przodu, z drugiej strony nie ma niczego. Jeżeli wszystkie plany robimy zawsze my. Jeżeli w rozmowach o przyszłości nie ma tego my, tylko jestem ja, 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 to być może druga osoba nie patrzy na tą relację tak przyszłościowo, jak my na nią patrzymy.
No właśnie, dodatkowo zawsze jak mówicie coś o sobie, o swoich problemach, to ta rozmowa i tak na koniec prowadzi się do nich, że to oni mają gorzej i w ogóle, że świat się kręci wokół nich. A ta ich manipulacyjna, toksyczna strona często sprawi, że to jeszcze wy będziecie się obwiniać za ich błędy.
Gaslighting.
Serio, niektórzy ludzie
Klasyczny gaslighting. Nie ma nic lepszego niż klasyczny gaslighting.
potrafią tak namieszać w głowach, a w połączeniu z tym, że jesteście w nich zakochani i może myślicie też, że uda się wam ich zmienić, to zostajecie tak naprawdę ich kukiełką. Kukiełką, którą będą kochać, dopóki przynosi im to jakieś korzyści. A jak przestaną widzieć w tym sens, to bye bye. Dlatego uciekajcie od takich osób jak najdalej. Jeśli taka dziewczyna bawi się twoimi uczuciami, nie traktuje cię na poważnie, specjalnie odpisuje ci po kilku godzinach, jeśli twój chłopak będąc w związku ripostuje filmiki typu Don't let your girlfriend stop you from finding your wife. <laughs> Nie, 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 to akurat całkiem śmieszne.
<laughs> No, no właśnie, chciałem to powiedzieć.
Ale jeśli chłopak, z którym jesteś, sprawia, że każdego wieczoru wyglądasz w ten sposób i oczywiście na odwrót, jeśli dziewczyna, z którą jesteś, doprowadza cię do takiego stanu, po prostu zakończcie to, pożegnajcie się i idźcie w swoją stronę. Wyjdzie wam to o wiele lepiej. Niestety nie zawsze jest to takie proste, bo te toksyczne osoby mają jeszcze jedną ciekawą cechę, mianowicie zawsze próbują wracać i przepraszać. Nagle o drugiej w nocy w weekend po kilku miesiącach braku kontaktu dostajecie telefon, że w sumie to ja cię dalej kocham, przepraszam za wszystko i może byśmy do siebie wrócili. I macie wtedy dwie opcje, a w sumie trzy. Albo w ogóle nie odbierać i raz na zawsze odciąć się od tej relacji, albo odebrać, posłuchać jeszcze raz tego fałszywego p***lenia i wyrzucić z siebie trochę emocji.
No słuchaj, no sorry, że się nie odzywałam, ale byłam zajęta, wiesz, trzeba było sobie poukładać różne rzeczy.
Ale ja się odzywałem do, do ciebie dwa lata temu i co, zajęta byłaś?
Ale stęskniłam się ciebie.
Teraz ja jestem zajęty, spi...
Albo, czego nie jestem w stanie zrozumieć, odebrać, przyjąć przeprosiny i na nowo wwalić się w to całe bagno.
No ale na szczęście nie wszyscy lubią na własne życzenie rozwalać sobie psychikę i udaje im się stworzyć taki rzadki i pożądany w dzisiejszych czasach normalny, zdrowy związek. Czyli taki, w którym pomimo kłótni, nieporozumień potraficie się dogadać, przegadać wszystko na spokojnie i być ze sobą więcej niż te trzy miesiące.
Crazy.
I tego ci życzę, widzu, żebyś znalazł swoją alternatywkę.
I tym miłym akcentem zakończymy sobie dzisiejszy film. Piszcie w komentarzach, jakim typem wy jesteście
No co, pozdrówki dla Torresa, fajny materiał. Y, Fajnie, że mogłem go zajebać. <laughs> No i co? I kurwa, i, i fajnie, nie?